Zrobimy sobie quiz dla przyjaciółek.
Psiapsi.
Wyślij to swojej bestii, żeby sprawdzić waszą przyjaźń. Która z nas lepiej stalkuje na Instagramie?
Nie kontynuujmy tego tematu.
<laughs> Ty. <laughs>
Możliwe, że tak jest faktycznie.
Która szybciej rozpowiedziałaby czyjś sekret? <laughs>
<laughs> Ty masz komu?
Ja mam długi jęzor.
Ja bym tobie powiedziała i to by było na tyle.
A potem ja każdemu. <laughs> Która z nas szybciej zgubiłaby telefon na imprezie?
<laughs> Ja nie gubię rzeczy.
No, mi się zdarzało. Która pierwsza zaczęłaby tańczyć na stole?
Jaka zgodność.
<laughs> Jesteśmy mega zgodne.
Ej, ale ty byłabyś od razu po mnie obok, także
Która z nas szybciej wydałaby majątek na kosmetyki? <laughs>
my wszystko wiemy, nie? To nie jest tajemnica.
Ale to może być ciężkie. Która z nas ma więcej markowych rzeczy? Ja chyba tak.
Ja bym dała też tak, aczkolwiek ja jakiś czas temu miałam mega fazę na to, więc
No, ja bym najpierw pomyślała o tobie, ale potem byłabym jak... I ostatnie, która maluje się dłużej przed wyjściem? <laughs>
ja robię jeszcze milion innych rzeczy podczas tego, nie mogę się skupić na jednej rzeczy.
Subujcie kanał!